Zadanie. Oblicz, wykonując działania na potęgach. W tym przykładzie będziemy stosować dwa wzory na iloczyn i na dzielenie potęg oraz będziemy stosować tak zwaną zmianę wyglądu. O co chodzi? O tym za chwilę. Zaczniemy od zmiany wyglądu. Na czym ona polega? Zwróć uwagę, że tu masz dwa do trzeciej, tu masz dwa do piętnastej. Po rozwiązaniu wielu przykładów zaczniesz zauważać, że ósemkę i szesnastkę da się zamienić na dwa do pewnej potęgi. W liczniku zauważ, osiem to jest dwa do trzeciej, czyli ósemkę zamieniłem na dwa do trzeciej, resztę przepisałem. W mianowniku początek przepisujemy, a szesnastkę zamieniamy na dwa do czwartej. Zwróć uwagę, to jest szesnastka, tylko inaczej wygląda. dwa razy dwa razy dwa razy dwa to jest szesnaście. Dalej będziemy stosować pierwszy wzór na iloczyn potęg, czyli podczas mnożenia dodajemy wykładniki i otrzymujemy w liczniku dwa do osiemnastej. trzy plus piętnaście to osiemnaście. Oczywiście ten minus jest przepisywany. Tutaj również minus zostanie przepisany. Podczas mnożenia potęg o tych samych podstawach dodajemy wykładniki, zatem otrzymujemy trzy plus cztery, dwa do siódmej. Znak został przepisany. Dwa minusy dadzą nam plus, czyli te znaki się redukują. dwa do osiemnastej podzielić na dwa do siódmej to jest drugi wzór. osiemnaście minus siedem to jest dwa do jedenastej. W kolejnym przykładzie zaczniemy od zmiany wyglądu. To znaczy zmienimy wygląd liczby trzydzieści sześć. trzydzieści sześć to jest sześć do drugiej, sześć do piątej przepisujemy, sześć do zerowej to jest po prostu jeden. Jakakolwiek liczba do potęgi zero to jest zawsze jeden. W kolejnym kroku stosujemy pierwszy wzór, czyli podczas mnożenia potęg o takich samych podstawach dodajemy wykładniki, otrzymujemy sześć do siódmej. dwa i pięć daje nam siedem.